Jest kolosalna różnica między opozycją a PiS-em <clears throat> w dwóch zasadniczych sferach. Po pierwsze, praworządność. PiS jest pierwszą partią, która zaatakowała praworządność, to znaczy upartyjnienie prokuratury, niezależność sądów. I to jest niesłychane z punktu widzenia standardów dobrego państwa. Po drugie, stosunek do Unii Europejskiej, traktowanie jej jako zła. Po trzecie, w polityce od polityków nie oczekujemy, żeby byli wzorcami moralności, ale zapisu nastąpi ich degradacja. Taka skala kłamstwa, jaką oni zaprezentują, nie była moim zdaniem obecna wcześniej. To są trzy niegospodarcze powody, dla których nie można głosować na partię Kaczyńskiego.
No dobrze, ale profesorze, z całym szacunkiem wolałbym skupić się na gospodarce, nie dlatego, że się z panem nie zgadzam, czy zgadzam, tylko dlatego, że ciekawi mnie właśnie ten poziom pańskiej akceptacji dla pomysłów opozycji. No jak ja słyszę te pomysły opozycji, to myślę sobie, że pan nie może się czuć jakoś tak specjalnie dopieszczony. No profesorze, czy mieszkanie jest dla pana towarem, czy jest prawem?
Jeżeli ktoś przez prawo rozumie, że państwo ma finansować mieszkania i rozdawać, to oczywiście tego sformułowanie jest czysto socjalistyczne. I to, co mnie razi,
Donald Tusk mówi, że mieszkanie jest prawem, a nie towarem.
no do tego się odniosłem krytycznie, bo to moim zdaniem jest zresztą nieskuteczna próba <clears throat> pozyskiwania nie swoich wyborców. <laughs>
Mówi pan, że Donald Tusk chce odebrać wyborców PiS-owi obietnicami socjalnymi?
Jeżeli nie wiem, czy PiS-owi, czy Lewicy, natomiast znam wyniki badań, które pokazują, że ogromna większość wyborców jest przeciwna PiS-owi, w związku z tym przynajmniej niektórzy są przeciwni temu socjalistycznemu odchyleniu. Zachęcałbym wobec tego polityków opozycji, żeby poznali własny elektorat.
Myśli pan, że elektorat jest bardziej liberalny niż politycy?
Jest mniej socjalistyczny, na pewno, ale przede wszystkim trzeba znać wyniki sondaży, śledzić i dostosować.
Pan mówi o sondażach. Nie, pan mi dzisiaj wbije nóż w serce. Ja spodziewałem się, że pan przyjdzie tutaj i powie, ja mam takie poglądy i sfurda sondaże, mnie nie interesują sondaże, ja jestem Leszek Balcerowicz. Mówię, co myślę.
Jeżeli ktoś stara się wpływać na opinię publiczną, niekoniecznie zgadzając się ze wszystkimi, no to musi wiedzieć, jakie jest jej odbicie w sondażach. Ja to regularnie śledzę, nie po to, żeby pójść z prądem zawsze, tylko powiedzieć, z czym mamy do czynienia, z jakimi prądami i dobierać przekaz. Ale co do kierunku, on nie zależy od sondaży.
Profesorze, przyjdzie do pana, można kłamać w kampanii wyborczej?
No, uważam, że nie. W każdym razie, tak sobie przypominam, jak ja uczestniczyłem w polityce wyborczej, to nie przypominam sobie, żebym uciekał się do kłamstw.
Był pan liderem partii.
Wygrywałem wybory. Wygrałem wybory na Śląsku Daku, no oczywiście to w 1997 roku.
W 97 roku, wszyscy pamiętam, największy wynik osobisty w okręgu katowickim.
Nie na swoim terenie i nie sądzę, żeby polskie społeczeństwo bardzo się zmieniło pod względem głównych poglądów.
Czyli pan uważa, że nie wolno kłamać. No dobrze, a wyobraża pan sobie, że przyjdzie jakiś polityk opozycji i powie, należy na przykład zlikwidować 500+?
A pan mówi o czymś innym. Pan mówi o tym, czy mówimy całą prawdę. Czy ujawniamy, to nie jest to samo, co kłamstwo.
A, okej. Czyli uważa pan, że nie należy mówić do końca prawdy.
Tu trzeba by brać pod uwagę to, na ile dana wypowiedź może być zdeformowana przez opozycję. To brałbym to pod uwagę, natomiast zdecydowanie jestem przeciw. Mogę powiedzieć o sobie.
Tak.
No, ja nie stosowałem systematycznego kłamstwa i wydaje mi się, że to nie jest najlepsza strategia.
Ale dobrze, ale pan to odróżnił. Nie będziemy kłamać, ale nie będziemy mówić całej prawdy, tak?
Natomiast jeżeli dana wypowiedź mogła być jaskrawo nadużyta, zdeformowana przez przeciwników politycznych i w efekcie <clears throat> mogłaby osłabiać szanse dobrego programu.
To znaczy, że na przykład politycy opozycji nie powinni mówić, jeżeli chcieliby zlikwidować na przykład 500+, to nie powinni by tego mówić?
Przede wszystkim nie w takich kategoriach w ogóle trzeba się...
To jest ważne.
Ale panu powiem dlaczego, na czym polega pana błąd.
500+ jest pewnym symbolem, wie pan o tym. Tak.
Dobrze.
Chętnie przyjmę.
Polega na tym, że pan niby, tak jak politycy zresztą, nie przedstawia ludzi, stawia ludzi przed wyborem. A wybór jest taki, a tak trzeba robić. Proszę państwa, na 500 plus idzie, o ile pamiętam, 40 miliardów złotych.
Tak.
Czy chcecie, żeby te 40 miliardów złotych sprawia, że mamy coraz większy dług, coraz większe odsetki i brakuje nam na przykład na płacę nauczycieli?
Mniej więcej.
Za czym się opowiadacie? Uczciwy, kompetentny polityk stawia dobrą diagnozę i stawia ludzi przed wyborem.
Ale wie pan, że ludzie usłyszą to tak. Wolelibyście dać pieniądze nauczycielom, czy zatrzymać dla siebie po 5 stów na dziecko? To...
No pan się ucieka do karykatury, ale to jest zbyt łatwe.
Nie do karykatury.
<laughs> Tak, to jest łatwe.
Obawiam się, że tak zostałoby przedstawione przez wielu pańskich oponentów.
No ale co z tego? No jak to się ma do tego, co staram się powiedzieć, żeby nie pytać tak, jak pan próbował, zachować 500 plus, czy nie zachować, bo nie pokazuje.
Ale to jest ważne, dlatego że dobrze, nie ma złych pytań podobno, są złe odpowiedzi.
Nie, proszę pana, to jest złe sformułowane pytanie, dlatego że ono implicite sugeruje, że to jest niekosztowne. Natomiast każda obietnica polityków kosztuje i trzeba pokazać koszty.
Ale nie, profesorze, ja nie mówię, że 500+ jest niekosztowny. Ten bezkosztowny prezent kosztuje ponad 40 miliardów.
No właśnie, no to trzeba pokazywać.
Jasne. To powiedzmy więc.
I pokazywać coś za coś.
Dobrze, ale profesorze, polityk staje ostatecznie przed wyborem. Na przykład kiedy jest głosowanie, to on po prostu ma do wyboru. Jest za czy przeciw ustawie. No może się wstrzymać, ale to nie jest żadna To nie jest żadna decyzja. Dlatego ja pytam, jakby pan miał radzić opozycji po wyborach, bo teraz tego nie zrobi, a poza tym przyznawać się głupio, to po wyborach należałoby zrewidować programy społeczne, te 500+, te 13.
Proszę pana, już w tej chwili wiadomo, że Polska...
i 14. emerytury.
Proszę pana, już w tej chwili wiadomo, że mamy narastający kryzys fiskalny. To znaczy, że mamy nie tylko zwiększone podatki, one rosły, ale jednocześnie mimo wszystko wskutek jeszcze bardziej zwiększonych wydatków mamy rosnący deficyt i rosnące koszty obsługi deficytu. I
Obawiam się, że w sprawie 500+ się od pana niczego nie dowiem.
ktokolwiek będzie rządził, nie uniknie problemów i nie ucieknie od tych problemów i w związku z tym, bo rzeczywistość go będzie rozliczać.
Dobrze. Pan by o sobie nadal powiedział, że pan jest liberałem?
W klasycznym sensie jestem klasycznym liberałem, bo są tacy liberałowie, którzy w gruncie rzeczy odbiegają od tego klasycznego wzorca.
Klasycznym nawet.
Klasyczny liberał to jest zwolennik jak najszerszej wolności, w tym gospodarczej i w związku z tym odpowiednio zawężonej roli państwa, czyli polityków.
Czy klasyczny liberał nie jest w dzisiejszej Polsce mocno rozczarowany w takim razie? No bo polityków przyznających się do liberalizmu w zasadzie pan nie znajdzie.
O nie, no można to od czasu do czasu znaleźć. Niektórzy nawet,
Oprócz Mentzena kto jeszcze?
no wspomniał pan Ryszarda Petru, ja też znajduję indywidualnie.
No ale Ryszard Petru teraz nie jest w polityce, jest na jej uboczu.
Jest w polityce może w szerszym sensie tego słowa, że stara się wpływać na opinię publiczną, przy czym niekoniecznie ktoś musi sobie nadawać etykietkę liberała. Wystarczy, że jest za tym, żeby ograniczyć wpływ polityków na gospodarkę i na społeczeństwo.
Ale wie pan, że jak polityk mówi, że on chce ograniczać wpływ polityków, to brzmi to tak umiarkowanie wiarygodnie.
Nie, to znaczy, to zależy jaki polityk. A nawet bardzo dobrze, jeżeli etatysta powie, myliłem się. Myliłem się. Trzeba ograniczyć wpływ polityki i polityków na gospodarkę.
A czy Leszek Balcerowicz się kiedykolwiek mylił?
No ja uważam, że trzeba było, jeżeli tylko było możliwe, jeszcze szybciej odpolityczniać gospodarkę.
To jeszcze mocniej, jeszcze więcej prywatyzować.
Szybciej, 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 tak.
Ja pytam zupełnie poważnie, czy nie ma pan takiego poczucia po latach, że coś zrobiłby pan inaczej?
Przecież powolne. Jeżeli chodzi o kierunek, to nie. Dlatego, no co? Byliśmy krajem bankrutem. Mieliśmy więc, oczywiste było, że trzeba ograniczać dług zagraniczny. Żeby ograniczyć dług zagraniczny, zredukować, we własnym zresztą interesie. Trzeba było jak najszybciej odchodzić od tej gospodarki.
Ale wie pan, co Lewica powie? Wie pan, co Lewica powie? Balcerowicz niczego się nie nauczył.
No to co ja mam do tego powiedzieć? Ale bardzo dużo się nauczyłem, jeżeli chodzi, bo cały czas, również wtedy, kiedy byłem w rządzie, starałem się dziś sam i dzięki swoim dobrym współpracownikom wiedzieć, a co zrobić z systemem emerytalnym. Stąd na przykład reforma OFE, która zresztą była wspólna reforma z ówczesnym AWS-em w końcu lat 90.
Reforma OFE, no to pan powinien w takim razie Donalda Tuska chcieć zamordować, przegryźć mu tchawicę, bo to on ostatecznie ukatrupił to OFE.
No to przecież ja byłem zdecydowanie przeciwny i było Cała kampania, w której uczestniczyłem, pokazująca, że to jest krok wstecz i że to jest akapit na reformy. I to zresztą był taki pierwszy etap naszego rozejścia się w sprawach programowych.
A tak a propos, no, pan też mówił, że Donald Tusk nie powinien straszyć Konfederacją.
Tak, dlatego że zamiast straszyć, to też mogę się prawie zacytować, że zamiast straszyć tym, że rośnie Konfederacji, to powiedziałem, żeby się zastanowić, dlaczego rośnie. Nie? Jeżeli, jak wtedy jeszcze było, bardzo trudno było znaleźć istotne różnice co do programu gospodarczego PO i PiS-u, no to naturalne miejsce pojawiło się dla kogoś, kto opowiadał się przynajmniej w części za uwolnieniem gospodarki spod wpływu polityków.
Profesorze, jakby pan miał do wyboru partię Razem i Konfederację, to kogo by pan wybrał?
To musiałbym zobaczyć, natomiast <laughs> może... Nie, ja nie unikam wypowiedzi, proszę pana.
Nie no, litości.
Po pierwsze, Konfederacja jest konglomeratem różnych osób. Także w związku z tym trzeba by się przyjrzeć, czy z tego konglomeratu powstaje coś jednolitego i o charakterze wolnościowym. I od tego bym uzależniał.
Znalazłby pan tam takich ludzi?
No, wypowiadałem się co. Ja staram się nie oceniać ludzi, staram się oceniać, co oni proponują i mówią. I dlatego na przykład odniosłem się pozytywnie do niektórych wypowiedzi Mentzena.
RMF. Czy byłby pan w stanie powiedzieć cokolwiek dobrego o polityce Adama Glapińskiego, o polityce Prawa i Sprawiedliwości? Mówię oczywiście o polityce gospodarczej. Cokolwiek dobrego, bo to, że pan jest ich...
Ja od razu powiem, jakie są kryteria. Kryteria to jest stabilność gospodarcza. Stabilność gospodarczą wchodzi po pierwsze, jaki jest stan budżetu i to jest się pogorszyło, dlatego że wydatki wzrosły, głównie socjalne, deficyt wzrósł i płacimy więcej za zaciągane długi, więc to trudno na podstawie merytorycznych kryteriów mieć dobrą opinię. Po drugie, rola polityków w gospodarce wzrosła. Wskutek nacjonalizacji rząd pisowski jest pierwszym rządem, który nas cofa do PRL-u.
To dobre pytanie.
A po drugie, to jest i związane z pierwszym, to jest niekompetentne decyzje personalne.
Mówi pan
Pan Obajtek, no nie miałby, nie przypominam sobie kogoś podobnego do Obajtka w czasie poprzednich rządów.
o nacjonalizacji. Mówi pan o nacjonalizacji. Gdyby to od pana zależało, gdyby pan udzielał rad opozycji, to co by im pan powiedział, że na przykład trzeba sprzedać Orlen, KGHM?
Sprzedać to zda się źle brzmi, ale powiedziałbym tak, odpolitycznić. Bo w gruncie rzeczy własność państwowa to jest władza polityków i ludzie wiedzą i mają rację, że im więcej władzy polityków, tym gorzej.
Ale jak można odpolitycznić?
A jak jest też duże stężenie tej władzy, to mamy socjalizm.
Ale profesorze, no to jak odpolitycznić, jeśli...
Bardzo proste. Akcjonariat obywatelski.
Ludziom da się wytłumaczyć, zresztą w większości nie potrzeba tłumaczyć, że jeśli władza ostatecznie spoczywa w rękach polityków, to dla nich jest źle.
Co to znaczy akcjonariat obywatelski? Dostałbym, tak jak kiedyś były te świadectwa udziałowe, program powszechnej prywatyzacji, z których nic nie wyszło.
To różne formy, ale żeby nie używać strasznego słowa prywatyzacja, używam.
A pan się boi? Pan się boi? Koniec świata. Już został tylko Ryszard Petru, który się nie boi.
Nie, proszę pana, proszę chwilkę. Nie, momencie, momencie. To nie chodzi o strach czy nie strach. Trzeba się liczyć z wydźwiękiem emocjonalnym słów. Tym się od razu zajmuję. W związku z tym <clears throat> wiedziałem, że słowo prywatyzacja kojarzy się emocjonalnie źle, chociaż ludzie nie lubią socjalizmu.
W związku z tym, że ludzie nie Tak, nie.
W związku z tym trzeba unikać wywołania negatywnych emocji, a jednocześnie reformować kraj.
Dobrze. Dobrze, to bez wywoływania negatywnych emocji. Pytam poważnie. Czy należałoby sprywatyzować, no, jakkolwiek to brzmi, no, czy należałoby sprywatyzować Orlen, KGHM, LOT i tym podobne firmy?
No dobrze, niech będzie, tak. <laughs> No to odpowiem pytaniem, zaraz odpowiem wprost. A dlaczego mają pozostawać pod kontrolą polityków? Bo to jest własność państwowa. Oczywiście, że trzeba wyprowadzić, im ważniejsza jakaś część gospodarki, tym groźniejsza dla tej części jest władza polityków.
Sprywatyzować czy nie?
Tak, oczywiście.
Panie profesorze, a co na przykład z firmami zbrojeniowymi, co z portami?
A proszę pana, a czy w Stanach Zjednoczonych, które mają najsilniejszy sektor zbrojeniowy, to państwo jest właścicielem? No nie.
Nie.
No dobrze, to jest odpowiedź.
Czyli też sprywatyzować.
Oczywiście, oczywiście.
No dobrze.